Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Adam, Ziomek, Ziomek, siemaneczko.
Siemanko, cześć.
No i co, na samym starcie była to walka przegrana, ale myślę, że no przejdziesz do historii, grubo wszedłeś w Gromdę.
No co, myślę, że byłem przygotowany na finałową walkę nawet. Znaczy no przygotowany, no mówię, że przygotowany byłem na 110%, chciałem tutaj jednak wejść, no co, z przytupem do Gromdy. Miałem zamiar wygrać, no ale skończyło się jak skończyło się, prawda?
No ale trzeba przyznać, że kurczę, ta walka trwała prawie 40 minut, nie wiem, spodziewałeś się, że ona może tak długo trwać?
Wiesz co, spodziewałem się, że walka z Łukaszem może wyjść do piątej rundy. Ale czy że aż tak długo? No nie wiem, no nie. Nie, on zadawał ciosy, ja nie padałem na początku, później ja też zadawałem ciosy, on też nie padał, obaj byliśmy twardzi, ale no co, jednak zdrowie jest ważniejsze, prawda?
To prawda, zdecydowanie i podejrzewam, że jednak będziesz chciał wrócić jeszcze w przyszłości do tej Gromdy.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że za jakiś czas się zobaczymy tutaj ponownie.
Ale co, super fight, czy nadal interesuje cię pas i walka w turnieju?
Zobaczymy, nie? Myślę, że Super Fight też jest fajną opcją. Jednak jedna walka to jest zawsze, zawsze też przygotowania pod konkretnego mniej więcej, chociaż nie, to też losowanie dzień wcześniej, ale jedna walka też jest bezpieczniejsza dla zdrowia, prawda?
Zdecydowanie. Powiedz, jakbyś jeszcze też powiedział odnośnie parę słów pierwszej walki ze Złotym, ponieważ tam chyba no, w głównej mierze przeważałeś w tej walce.
No co, no kurczę, zobaczyłem jakąś lukę, no to polowałem jednak tym prawym, gdzieś tam weszło raz drugi, kurczę, słyszałem jakieś podpowiedzi, no to ponowiłem, no to zadziałało, nie?
A był jakiś stres przed wyjściem? W ogóle, wiesz, całe przedstawianie, ten entourage i ta otoczka.
Wiesz co, stres był myślę bardziej w dniu wczorajszym, z tymi, najgorsze były te wywiady wczorajsze jakieś, gdzieś tam mi się udało czmychnąć boczkiem, jeden udzieliłem i znikłem w hotelu. Ale co dzisiaj, no co, stres zostawiłem już tak naprawdę w hotelu i poza linami, tak?
Rozumiem. Teraz mieliśmy szybką walkę, można powiedzieć. Spodziewałeś się, że Gleba tak szybko zakończy ten pojedynek?
Wiesz co, spodziewałem się, że Gleba naprawdę jest mocnym zawodnikiem. Nie wiedziałem co, jak on ma, nie wiem, no Cassius Clay, co on pokaże, ale widziałem, że nie był chyba w najlepszej formie, no i Gleba skończył no tak jak powinien, czyli bardzo szybko, bardzo mocnym, ciężkim nokautem chyba, tak?
To jeszcze przed chwilą była też walka Brodacza. Co mógłbyś o niej powiedzieć? Bo z mojej perspektywy to wyglądało tak, że Niedźwiedź na początku miał taką przewagę i ogólnie dominował, a w kolejnych etapach tak Brodacz jednak kąsał, kąsał i ukąsił.
Wiesz co, nie mogę ci nic powiedzieć o tej walce, bo szczerze oglądałem tylko urywki, także nie będę się wypowiadał, nie? Ale no Brodacz wygrał.
Co, gratulacje, tak?
Jasne. Tak czy siak, myślę, że zapadłeś i zapisałeś się w historii Gromdy i to jest jedno z mocniejszych wejść zdecydowanie, tak więc gratulacje, pomimo przegranej.
Dziękuję. Nie? Myślę, że jeszcze się zobaczymy za niedługo i postaram się tutaj też pokazać jak najlepszej strony, nie?
A jakbyś mógł właśnie powiedzieć odnośnie urazów, czy na tą chwilę ręce są jakoś połamane, czy coś, czy wszystko jest ok?
No, ręce chyba nie są połamane, są popuchnięte, ale chyba są kości całe. Co, jakieś drobne rozcięcia na twarzy, siniaki, guzy, ale to, no co, no, byłem <laughs> na to gotowy, byłem chyba wchodząc tutaj, tak?
A miałeś wcześniej jakieś właśnie styczności z walkami na gołe pięści?
Myślę, że każdy gdzieś tam miał jakąś styczność, nie, z walkami na gołe pięści, kurczę, nie? Jeden większą, drugi mniejszą, ale chyba każdy miał, tak?
Rozumiem. Dobra, nie męczę cię już więcej. Wracaj do pełni sił i widzimy się następnym razem.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, piąteczka.